Musi kupić.
Milanku, co malujesz?
Ciężarówkę czerwoną.
Czerwoną ciężarówkę.
Taka to, a wagon będzie niebieski. Mam przecież niebieski.
Mm. A Bartusiu, co robisz?
Aha, nówkę.
Ty też ciężarówkę?
Ale taką...
Ale jakieś kwiatki odbijasz.
Powiedz to koła.
Tato.
Powiedz, że to koła są, co nie?
Koła są.
Mama ci musi podpowiadać?
E, tak.
Mhm.
Tato. A on, a on robi coś tak, mnie naśladuje.
No, naśladuje cię, bo on patrzy, bo się uczy wszystko od starszego brata.
Tak, on lubi to, co ja.
Mhm.
On lubi mnie.
Lubi cię Bartek? No.
To.
A lubisz Milanka?
E, tak.
Bo to twój brat, co nie?
Tak on mnie naśladuje. Mm. Tato, nie uda mi się ciężarówkę.
Co ci się nie udaje?
Ciężarówkę.
Bartusiu.
Udaje mu się ciężarówka.